Gotów, gotów.
Dobrze. Brawo. Dobrze, tak.
Nie, nie.
Spokój,
Skok.
Tak,
Hubert, bardzo ładnie, nie? Trochę niżej, trochę niżej.
Jest czas do tych tak? Spokojnie, masz jeszcze chwilę. Pochodź na piętach, przejdź się kawałek. Okej, tak? Uważaj, że nie było chaosu, nie? Gotów, gotów.
Okej, łapy w górze cały czas, uważaj. Praca na nogę.
Tak, tak, to jest walka, no.
Tak jest, dobrze.
Dobra odpowiedź, no.
Dobrze, Hubert.
To co robiliśmy, dorzuć sierpa na to.
Prosty, prosty, prosty. Tak jest.
Dobry, pięknie.
Tak jest, bardzo dobrze.
Spokojnie, poczekaj sobie, nie wdawaj się w bitkę. Tak jest.
Poczekaj, odetchnij trochę i teraz, teraz, teraz. Dobrze, tak jest, bardzo ładnie.
Ale nie bezpośrednio noga, ręce, ręce, ręce.
Bardzo dobrze, Hubert. Odetchnij, poczekaj, oddychaj.
Oddychaj.
I teraz znowu.
Oddychaj sobie.
Dobrze, tak jest, bardzo ładnie, tak jest. Pięknie, odetchnij, odetchnij.
Oddychaj.
Oddychasz teraz.
Teraz ty, teraz ty, teraz ty możesz, teraz ty możesz.
Łapki
Dawaj, teraz ty.
I teraz ty znowu, Hubert, znowu.
Tak jest, ale nie jeden cios.
Noga, noga, pamiętaj, że nogi są.
2, 3. Ale mocniejsze, mocniejsze.
Łapy wyżej, Hubert.
Tak jest, nogi są.
I noga kończy.
Brawo, Hubert.
Dorzuć łapę. Łapa, noga. To co robiliśmy.
Oddech, oddech.
Łapy wyżej, Hubert.
Ale łapa, noga.
Ręce wyżej i bijesz teraz, teraz ty, seria. Tak jest, do siaty, jest.
Odejdź, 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 odejdź.
Dobrze, skończ nogą.
Łapki wysoko.
Ręka, noga, to co na rozgrzewce, dawaj.
Ręce do góry, Hubert, ręce i jedziesz teraz.
Tak, ale lewa noga kończy. Dawaj, dawaj.
Dobrze, jedziesz, Hubert. Dobrze.
Lewa noga.
Dobrze, Hubert, nogi pamiętaj, nogi masz, tak.
Noga kończy, dawaj, dawaj, dorzuć Podpompował się, dawaj, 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 dawaj.
Dobrze, ręce do góry. Tak. I swoje robisz teraz, teraz ty. Tak jest, teraz ty. Do siaty go, do siaty.
Super, noga kończy. Pięknie.
Dobrze, Hubert. Bardzo dobrze, jedziesz, jedziesz, Hubert.
Dobre.
Dawaj, dawaj, dorzuć nogę, bo ręcznej.
Dobrze, noga, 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 noga.
Łapa, noga.
Teraz
Łapki wyżej, Hubert.
Tak jest, ręce, ręce.
przód, przód, przód.
I noga.
Dobrze, ręce.
Ale ręka.
No ręce wyżej, Hubert, ręce.
Ręka, noga, ręka, noga.
Tak.
Tak jest.
Kopiesz, Hubert, kopiesz, kopiesz.
Dobrze.
Tak jest, kopiesz.
Ręka, noga.
Kopiesz. Spokojnie.
Jest okej.
Poczekaj. Odetchnij, jest dobrze. Zacznij ręką, kończ nogą. Zacznij ręką, kończ nogą. Dobrze, tak jest. Bijesz, bijesz, Hubert.
Odejdź, odejdź.
Dobrze, weszło.
Twoja, Hubert. Jedziesz, jedziesz z nim, końcóweczka, dawaj. Tak jest.
Dobrze, Hubert, noga. Bardzo ładna runda, chodź. Super.
Oddychasz, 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 oddychasz.
Jeszcze? Bardzo ładnie robisz. Noga, przednia nogi masz silne. Używaj ich, nie? Używaj ich. Bardzo dobrze. Zaczynaj rękoma i nogami. Słuchasz to, co mówię. Jak mówię,
Nie musimy sobie mocno, wiesz?
nie ma gwałtu, nie ma żadnego, ale zacznij rękoma, zacznij i noga. Jak cię leży, uduszę plecy, trzymaj ręce do góry nogi, nie? Weź jeszcze. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Zamiast się podpisać, pisałem wynik.
No, jest dobrze, Hubert. Tak samo, broda niżej, ręce wyżej i robisz swoje.
Uważnie, koncentracja. Nie zamulaj, nie zamulaj, dobrze. Ale nie zamulaj, ale nie robisz na to, chodź na to, tak.
Tak jest, bardzo ładnie. Dobrze, tak jest.
Ale prosty, prawy prosty na to.
Dobrze. Bardzo ładnie.
Dobrze, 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 tak.
Odejdź, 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 odejdź.
Dobrze, Hubert.
Jest pięknie.
Spokojnie.
I teraz ty. Tak, noga kończy.
Zmień, nie
Dobrze, do przodu,
Dawaj, dawaj, do przodu.
tylko w tył, zmień miejsce, no.
dobra, do przodu trochę, do przodu trochę.
Tak jest. I teraz ty, Hubert.
Noga kończy.
Tak, do przodu, do przodu
Ale kończy noga, nie zaczyna.
I teraz ręce, nogi, Hubert.
trochę.
Tak, ręce, nogi.
I noga, ręka, noga, słuchamy.
Ręce, nogi, tak jest.
Ręka, noga, skup się.
Nóg nie broni, nóg nie broni, Hubert.
Łapy wyżej, Hubert, łapy.
Ręce.
Dawaj, dawaj. I noga.
Tak, tak, przód, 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 przód.
I noga, tak.
Tak jest, dawaj, Hubert.
Dawaj, znowu do przodu, dawaj do przodu.
Bartek do przodu, nie odskakuj w tył.
Noga, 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 tak.
Tak, tak.
Twoja, Hubert, teraz ty, teraz ty.
Do przodu, do przodu.
Lewa noga.
Bartek do przodu.
Bij, Hubert.
Rozluźnij, złap oddech.
Jedziesz, Hubert, teraz, jedziesz,
Do
Chodź, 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 chodź.
zaznacz.
przodu, do przodu. Tak, tak, tak.
Tak, i lewa noga na wątrobę.
Zaznacz, Hubert, tak, brawo,
Dawaj, dawaj, przód, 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 przód.
Lewa noga na wątrobę,
zaznacz, tak.
Tak.
lewa.
Ale kończ nogą, nie pojedyncze.
Do przodu Bartek musimy.
Ręce, dawaj, tak, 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 brawo, tak jest, dobrze. Brawo, Hubert. Poczekaj.
Okej.
Idź bok, idź bok, idź bok, potańcz trochę, idź bok. Odetchnij trochę.
Ale musisz dodać do tego nogi.
I teraz, teraz. Teraz, Hubert, noga, noga.
Dodaj nogę, dodaj nogę, dodaj nogę! Tak!
Tak. Noga na Tak.
Jeszcze raz, tak! W końcu, dawaj!
Dawaj, dawaj, dawaj. Tak jest,
I noga, i
Tak.
bardzo dobrze, brawo.
noga! Łapy wyżej, trzymaj łapy.
Łapy, łapy do góry.
Jest dobrze, odetchnij, odetchnij, ręce wysoko, odetchnij, odetchnij.
Hubert! Lewy, prawy, noga. Pół minuty zostało.
Teraz ty, Hubert, teraz ty, ręce, nogi, ręce, nogi. Dawaj, ręce, nogi, Hubert.
Teraz ty ręka, noga, dawaj, dawaj!
Dawaj, tak. Dawaj, Hubert, ręce wyżej.
Podnieś łapy! Podnieś łapy i noga, tak!
Tak.
Brawo, Hubert, dawaj.
Łapy wysoko!
Piękne rundy, dawaj ręce.
Łapy wysoko, Hubert, łapy wysoko.
Dawaj to samo, to samo! I noga, i noga, noga!
Dawaj, dobrze.
Tak.
Bijesz, Hubert, bijesz.
Tak.
Jest, dawaj, usiądź, końcowa!
Oddech, oddech, teraz!
Usiądź, dawaj, dawaj, teraz!
Teraz ty, dawaj, teraz ty.
I noga,
Tak.
Dawaj, Hubert, teraz ty, tak.
noga! Tak!
Tak jest, dawaj, dobrze.
Noga, noga!
Dawaj, Hubert.
Dobrze.
Dawaj, dawaj
Jeszcze raz! Dobrze! Bardzo dobrze. On się tak samo czuje. To nie jest tak, że się lepiej czuje niż ty. Słuchaj nas, słuchaj nas. Słuchaj, ale ostatnie 2 minuty, okej?
Jeszcze nie pracował chyba ze mną. Się mnie pyta.
Bardzo dobra walka. Masz gaz, bo będziesz odpoczywał za 2 minuty, rozumiesz? No. Teraz możesz puścić nie?
Łapki wysoko.
Gotów?
Tak.
Gotów? Trzecia.
Cały czas presja, do przodu, już do przodu.
Zaczynasz, presja, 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 Hubert!
Tak, do przodu, do przodu, do przodu.
Presja, Hubert, presja!
Do przodu.
Dobrze! Dobrze!
Łapy, łapy podnieś.
Brawo, tak jest, brawo!
Dawaj, dawaj, noga, noga! Tak jest! Super! I noga!
Tak! Tak!
Noga!
Dawaj, Hubert, dawaj!
Pięknie!
Dawaj, Hubert!
Opanuj, opanuj troszeczkę.
Sklinczuj, sklinczuj go, sklinczuj go!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Sklinczuj, tak!
I noga, i noga, i noga!
Bijesz, Hubert!
Noga!
Dawaj, noga!
Bij, tak!
Dawaj nogę!
Noga i ręka!
Bij, Hubert, bij!
Dawaj!
Tak!
Bij, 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 Hubert!
Lewa noga, lewa noga! Tak! Chodź, usiądź!
Do przodu!
Usiądź, usiądź, weszło!
Dawaj, bijesz! Tak! Sklinczuj sobie, sklinczuj sobie!
Dawaj, dawaj, dawaj i teraz jazda!
Hubert, bij!
Jazda do dawaj, dawaj, dawaj!
Hubert, sklinczuj!
Dawaj,
Klinczuj!
Po stawach, bij po stawach! Bij po stawach, super!
dobrze, okej, super!
Od razu presja do przodu.
Walcz, Hubert, ostatnie dwie, dawaj, dawaj!
Dawaj, przód, przód, przód!
Dawaj, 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 tak!
Łapy pod...
Dawaj, dawaj,
Jeszcze raz!
Tak!
noga! Lewa, lewa noga!
Dawaj, bij, Hubert!
Dawaj!
Chodź!
Dawaj lewą nogę!
Walcz, bijesz! Dobrze!
Lewa noga!
Noga!
Tak!
Noga, dawaj!
Nogę masz!
Dawaj, tak!
Dawaj, Hubert!
Masz nogę!
Serce, serce pokaż, dawaj!
Tak! Lewa pod nogę!
Ciosy, Hubert, dawaj!
Jedziesz! Tak,
Tak jest!
Teraz ty, nie daj mu oddechać!
jedziesz teraz ty! Jeszcze!
Hubert, dawaj, tak!
Tak!
Jedziesz, jedziesz!
Noga, jeszcze raz noga!
Do przodu i noga!
Tak!
Noga!
Dawaj, Hubert,
Tak!
Noga, tak!
dawaj! Bijesz, Hubert!
Bij!
Bijesz! Tak jest, dawaj, jeszcze! Tak, jeszcze!
Jeszcze do przodu, cały czas końcówa!
Jeszcze! Jeszcze koniec jest, Hubert, dawaj!
Tak jest! Trzymaj łapy!
Dawaj, opływa!
Trzymaj, końcówa!
Dawaj, bij!
Tak?
Opływa, dawaj, nie poddawaj się, jedziesz, jedziesz!
Pół minuty, chłopie, dawaj! Pół minuty!
Jedziesz, tak!
Tak, zobacz, weszło!
Jedziesz!
Weszło, jedziesz, jedziesz!
Dobrze, jeszcze!
Do końca, Hubert!
Do końca, Hubert!
Tak, i noga!
Dawaj, lejesz!
Porzuć nogę!
Tak jest!
Tak jest, dawaj!
Tak jest, dawaj!
Tak! Wszystko siada, dawaj!
Jeszcze, jeszcze!
Podnieś łapy!
Dawaj te ciosy!
Dawaj, Hubert, brawo, brawo, jest!
Podnieś łapy! I końcóweczka!
Dawaj, jeszcze raz!
20 sekund, dawaj!
Dawaj, 20 sekund, brawo!
Usiądź tam!
20, Hubert!
Dawaj z tym ostro, tak!
Hubert, gaz! Gaz! Hubert, gaz!
Pięknie! Podnieś łapy!
Gaz! Dawaj, dawaj, jeszcze! Lejesz, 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 Hubert! Lejesz,
Lejesz, dawaj! Lejesz, lejesz, lejesz! Dobrze! Brawo!
Co za walka. Super. Dobra, trzeba wody dać, no.
Dobrze, dobrze. Wstawaj, pokaż, że wygrałeś.
Super, super. Dobrze?
Zajebiście, Hubert. Hubert. Pięknie, kurwa.
Dobra.
Poczekaj, spokojnie.
Ale mega walka.
W tą stronę. Tam, o, kamerkę w tamtą stronę. Tak? Chodziłem w telewizji, pomachaj, dokładnie.
Telewizji, dokładnie. Wszystko nagrywane, nie? Przepraszam.
Tak, tak.
Tak, jednogłośnie zwycięża narożnik czerwony.
O, brawo.
Seba!